Hej, witajcie na moim kanale. Ja nazywam się Brygida i jestem stewardessą. Pewnie się domyślacie, dla jakich linii. Jestem właśnie w Singapurze, doleciałam do Singapuru i powiem Wam, że mimo tego, że to jest jedna z moich ulubionych destynacji, to po tych 7 godzinach lotu to mam jedynie ochotę rzucić się do tego wyrka. Oh. Powiem Wam, że ja dzisiejszej nocy spałam może 3 godziny. Także jestem padnięta. Ale na szczęście jutro mam jeszcze tutaj cały dzień. Także mam nadzieję, że sobie połażę. Pojem to na pewno, bo ja uwielbiam lokalne jedzenie tutaj. A Wy zostańcie ze mną, zasubskrybujcie, dajcie łapkę w górę na dobry początek i do zobaczenia jutro. Dzień dobry. Patrzcie, jaki widok na zielony Singapur. W tle oczywiście wieżowce. Na dole ulica, ale ulica tak czysta, że nie widzę tutaj ani jednego papierka, ani jednej gumy do żucia. No i słońce, miasto się budzi do życia. Dzień dobry! W końcu się mogę przywitać porządnie, chociaż moja twarz jeszcze cała spuchnięta i zmęczona. Tak naprawdę zorientowałam się, że w Dubaju jest 5 rano. Nie wiem, czy tutaj 5 rano, także mam swoje powody. I wybieram się właśnie na śniadanie. Pierwszy stop śniadanie, oczywiście najważniejszy punkt dnia. Wiecie co, to jest niesamowite, że wyszłam dopiero co tutaj gdzieś w jakimkolwiek punkcie w Singapurze i w zasadzie jestem w dżungli, z której wyrastają wielkie betonowe wieżowce. Śpiew ptaków, zapach takiej wilgoci, takiej dżungli.
Dobra, moi drodzy, tylko szybkie słowo wstępu od autora. Znajdujemy się w Singapurze. Jest to państwo, miasto, które jest 435 razy, jak wyczytałam, mniejsze niż Polska. Jest to drugie co do wielkości najmniejsze państwo w Azji, ale jednocześnie jest to jedno z największych centrów finansowych na świecie. Także zaczynamy tutaj spacerkiem po Singapurze. Jest to, jak już mówiłam, jedna z moich ulubionych destynacji. Także ja lecę na śniadanie i mam nadzieję, że będziecie ze mną. Słuchajcie, jedna rzecz, którą muszę się z Wami podzielić, bo dotyczy ona każdej, absolutnie każdej mojej podróży, to jest to, że staram się, wiadomo, staram się wyjść zawsze ze swojej strefy komfortu i dotyczy to również strefy kulinarnej. Wiadomo, Azja ma swoje <laughs> specjały dziwne, nietypowe dla nas, więc tutaj tak samo jestem w Singapurze i zamiast pójść na tradycyjny bufet hotelowy, to wybieram się właśnie do miejsca, które już widzę tutaj przed sobą. A jest to Ya Kun Kaya Toast. Ciekawa jestem, jak to przyjmą moje europejskie kubki smakowe. Ya Kun Kaya Toast i to jest tutaj ulubiona sieciówka, bo tak się rozrosła lokalnych ludzi, więc doszłam do miejsca i powiem Wam, że w środku jest tak głośno, że nie da się nagrywać, a na zewnątrz pojawia się kolejny problem. Mój aparat się przegrzewa i sprawdzam temperaturę. Patrzę, jest tylko 31 stopni. Byłam zdziwiona, ponieważ jest tak duszno, że ze mnie się leje. Dobra, słuchajcie, co my tu mamy? Co sprawia, że to singapurskie śniadanie jest takie popularne? Zaraz sprawdzę to. Mamy tak, jakieś tosty, ledwo ugotowane jajka i kawa. Kawa. Spróbujmy. Kawa jest przede wszystkim maksymalnie słodka i mocna. Jest to ponoć kawa smażona z ziaren, które same w sobie są już smażone w, uwaga, margarynie i cukrze. Dla mnie mega słodka. Dobra, jajka. Ledwo, jak widzicie, ugotowane. Podaje się z sosem sojowym. I tutaj jeszcze jest biały pieprz, który się do tego dodaje. I trzeba je tutaj tak rozbełtać, żeby to wszystko się wymieszało. No nie wygląda to zbyt apetycznie. A do tego gwiazda tego śniadania to krem kaya. Krem kaya to jest krem z mleka kokosowego, jajek, cukru i aromat pandanu. Także w zasadzie, gdyby nie te jajka, to śniadanie na mega słodko, ale dobra.
Powiem Wam, pierwsze wrażenie, moja pierwsza łyżka tej jajecznej zupy nie była sukcesem, zagryziona tym słodkim tostem. Okej, szybki update. Wydaje mi się, że się człowiek całkiem szybko przyzwyczaja, bo ten słodki tost w połączeniu z tym jajkiem ma to sens. Jest to na pewno coś unikatowego. Słuchajcie, mimo że komunikacja miejska w Singapurze działa naprawdę świetnie, bez zarzutu, to ja wybrałam spacer. To tylko 20 minut i mimo że się ze mnie leje, you can do it. <laughs> Przynajmniej patrzcie, jakie mam widoki tutaj na trasie, na panoramę Singapuru. A tutaj najsłynniejszy chyba hotel na świecie, Marina Bay Sands. Ten tutaj, mam nadzieję, że kiedyś może uda mi się go odwiedzić. Jedna nocka, sprawdziłam z ciekawości, jedynie 2000 złotych. Kieruję się do najsłynniejszego chyba miejsca tutaj w Singapurze, Gardens by the Bay. I wstyd się przyznać, mimo że jestem tu już czwarty raz i mimo że wejście do głównego ogrodu jest za darmo, <laughs> to nie byłam tutaj ani razu. No cóż, każdy ma swoje priorytety. Ja musiałam najpierw zwiedzić część kulinarną Singapuru, a teraz zabieram się za jakieś tam turystyczne atrakcje. <laughs> Patrzcie, co tutaj się dzieje. Watch out for otters crossing. Czy naprawdę chcecie mi powiedzieć, że w centrum Singapuru trzeba uważać na przechodzące wydry? Pachnie, powiem wam, jakby wiosna, gdyby nie te temperatury. Dobra, dotarłam, mamy całe Garden by the Bay, tu jest mapa. I zobaczcie, jaka to jest w ogóle duża przestrzeń. Ja jestem tutaj na samym czubku. I mam się dostać tutaj do tych ogrodów, a to są te najwyższe drzewa. I patrzcie, ile tutaj jest ogrodów i atrakcji do zobaczenia. Przybliżę może, okej. To są wszystkie atrakcje i ogrody, które warto zobaczyć. Oczywiście ja nie dam rady odwiedzić tego wszystkiego.
Chwilę już tutaj spaceruję, jest strasznie gorąco i jest tutaj pusto, puściutko. Nie ma tutaj nikogo. Może dlatego, że jest południe i jest strasznie gorąco. Mi też jest strasznie gorąco, ale powiem Wam, że chyba najbardziej <laughs> gorąco jest mojemu aparatowi, który cały czas się wyłącza, cały czas mi przerywa nagrywanie. Także wydaje mi się, że ludzie przychodzą tutaj albo wieczorem, albo na najpiękniejszą porę dnia. Żałuję, że ja nie przyszłam na wschód słońca. O Boże! Trochę cienia, wody. <laughs> Rozumiem, dlaczego tutaj nikogo nie ma o 12 w południe. Uff. Są i one. Największe drzewa w wysokości wieżowców. Dotarłam w końcu, pierwsza w południe. Dotarłam do Gardens by the Bay, czyli wizytówki Singapuru, wielkie ogrody, które zajmują chyba 100 hektarów. Słuchajcie, tyle gatunków ptaków, ile mijałam po drodze, roślinność, no przede wszystkim niestety ta wilgotność i upał, no dla mnie niesprzyjające warunki, mimo tego, że lubię upał, ale dla roślin, dla ogrodów idealne. Słuchajcie, znajduję się właśnie przed tymi super drzewami. Z daleka w ogóle wyglądają jak baobaby. Ogromne, ogromne. Większe niż niejeden wieżowiec. Z daleka jak baobaby, a z bliska no widać, że jest to metalowa konstrukcja, ale i tak robi niesamowite wrażenie. Nie wiem, czy ja pójdę gdzieś dalej, <laughs> bo powiem Wam, że chłodzę się kawą, która w zasadzie już nawet nie ma lodu. Tutaj ta część jest jeszcze za darmo, a tam jest jeszcze kilka godzin chodzenia, różne ogrody i tak dalej. Myślę, że warto się tutaj wybrać albo rano, albo po południu. Jeszcze wieczorem to są pokazy świetlne i fontannowe, tak jak w Dubaju, także następnym razem trochę lepiej to zaplanuję, wiecie? Tutaj popatrzcie, jest to Skyway, na którym można zobaczyć całą panoramę Singapuru wraz z tymi ogrodami i tutaj jest jeszcze jedno obserwatorium na jednym z tych drzew. W tym pniu, ja go tutaj przybliżę, teoretycznie Singapurczycy mówią, że to ma służyć uprawie roślin. Taki tam sobie ogródek, wiecie. W tym pniu jest około 200 gatunków. No i oczywiście, żeby wykorzystywać energię słoneczną, na czubku są panele, które wykorzystują energię słoneczną, a całość takie tam drzewka.
Słuchajcie, przyszłam do toalety, ale widzę, że tu jest kolejka do skorzystania. Ja już się zbieram, zgłodniałam, idę coś zjeść, ale mam dla Was taką jeszcze jedną podróżniczą zagadkę. Słuchajcie, jak to jest, że te super drzewa to nie są najwyższe drzewa na świecie? Odpowiedź? Bo to nie są drzewa. <laughs> Wysiadłam właśnie na stacji Downtown i kieruję się, jedyny słuszny kierunek to jedzenie. <laughs> Tak, już ten czas. Trochę tutaj jak w Nowym Jorku, pomiędzy tymi wieżowcami w cieniu, ale with Asian touch, czyli jest trochę więcej zieleni i dużo bardziej czysto. I tak, powiem Wam taką ciekawostkę, ponieważ wszędzie, gdzie pojedziesz do Azji, którykolwiek azjatycki kierunek wybierzesz, to masz tam pełno street foodów na ulicach. Jakiś lokalny sprzedawca gotuje coś pysznego, autentycznego i ludzie to uwielbiają. No, w Singapurze nie znajdziesz tutaj na ulicy ani żadnego stoiska, ani żadnej budki, więc żeby nie zapominać o tradycjach, stworzyli takie wielkie hale z jedzeniem, w których możesz znaleźć dosłownie wszystko. Jest to gotowane na żywo za kilka groszy i największa właśnie hala znajduje się tutaj w downtown, czyli w centrum miasta, i ja tam właśnie idę, żeby spróbować lokalnych pyszności. Tarłam, to jest właśnie tu, pachnie grillem z daleka. Kochani, wydaje mi się, że tutaj pierwsza rundka to jest taka zapoznawcza, bo tutaj jest tyle opcji do wyboru, że nie wiem, na co się zdecydować i na co patrzeć. Z jednej strony tak w ogóle tutaj jest czynne całą dobę, także można spróbować. Widzę, że tu jest i koreańska, i japońska, i hinduska kuchnia, dosłownie za kilka singapurskich dolarów.
Słuchajcie, tym razem nie ma żadnego odkrycia. Zamówiłam standardową zupę laksę, którą zamawiam zawsze, jak tu przyjeżdżam. Jest to taka kremowa, kokosowa zupa, dosyć ostra, z imbirem, z czosnkiem, z owocami morza, ze smażonym tofu, z jajkiem. I jest to takie moje comfort food. Zamawiam zawsze, jak przyjeżdżam do Singapuru, także w zasadzie czekam na ten moment. One coconut, please. Nie jest tak słodki, jak nieraz piję w Tajlandii, ale 3,50 za takiego coconuta, 6,50 za zupę, czyli w zasadzie 10 dolarów i mam pyszności tutaj z Lau Pa Sat. Słuchajcie, z miłości do pyszności, a w zasadzie tutaj, w tym przypadku z miłości do kokosa, pędziłam dosłownie, mam jeszcze 10 minut do wake up calla po kokosowego szejka, 100% ponoć naturalny. Zresztą widziałam, jak pan tam miksuje kokosa, blenduje i zaraz usiądę sobie, uff, i wylatujemy z powrotem do Dubaju. Słuchajcie, wchodzę do hotelu i widzę załogę. Powiem wam, że jak widzę załogę Emirates w recepcji, to zawsze taki dreszczyk mnie przebiega, bo zastanawiam się, czy ja pomyliłam godziny na wake up call, czy to inna załoga, ale na szczęście to inna załoga. Słuchajcie, próbuję Mr. Coconut. Jeszcze tu mam lody na czubku. Oh my god. Najlepsze na świecie. Przepyszne. Słuchajcie, to jest przepyszne. Jeszcze mam tutaj stewię, więc w zasadzie bez cukru. Biorę prysznic i żegnam się z wami. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie coś po sobie. Cała się kleję, więc idę pod prysznic i uciekam na lot powrotem do Dubaju. Do zobaczenia.